To co? Witam Was w kolejnym odcinku. Lecimy na dwugodzinną zasiadkę, o której obiecałem Wam w poprzednim odcinku. Ustawiamy się na miejscach, na skrzyżowaniu w sumie, powiem Wam tak, na skrzyżowaniu. Będziemy widzieli cztery strony. Jest to droga chyba dość mocno uczęszczana, bo tak dosyć zadbana. Także myślę, że coś uda nam się zaobserwować. W poprzednim odcinku widzieliście właśnie tam sporo tropów przechodziło w takie młodszy drzewostan. Także myślę, że tam naprawdę coś uda się nam nagrać. Jak widzicie, o, mam ubrane te spodenki, o których Wam mówiłem w poprzednim odcinku. Bardzo ciepłe. Tak jak mówiłem, ten cały strój nawet na nartach śmigam w nich. W nim powiem tak, te spodnie ogólnie są dość no, takie ciężkie, żeby chodzić na jakieś dłuższe wędrówki. W sumie tak jak moja narzeczona mówi, że te buty są niewygodne, ale bardzo dobrze się w nich idzie. No to tak właśnie z tymi spodniami. Nie są one jakieś takie mega wygodne, ale jakoś tam idzie w nich wędrować. Powiem tak, o, na takie właśnie zasiadki, gdzie czekamy na zwierzynę, gdzie chcemy coś nagrać, no to są super naprawdę, bo jest naprawdę mega ciepło. Uff, aż się zmęczyłem tym gadaniem. Jednym tchem. Dobra, lecimy. Rozstawiamy się, mamy do przejścia jakieś może 1,5 kilometra na spokojnie, mamy 40 minut czasu. Jest 20 po pierwszej, także spokojnie się rozstawimy. No i będziemy czekali i obserwowali, co nam przejdzie właśnie przez te drogi. Powiedzcie mi, <clears throat> jak to jest możliwe, że wracając tutaj wczoraj, chyba nawet widać jeszcze moje ślady tu. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Pamiętacie, wczoraj szliśmy stąd, skierowaliśmy się w tym kierunku. Tutaj jeszcze wam opowiadałem o tych moich spodniach. I właśnie tutaj planowałem się ustawić. Tutaj. A zobaczcie, co tam leży. Nie wiem, czy już to widzicie. Widzicie? <clears throat> Jak mogłem tego nie widzieć? Nie mam pojęcia. <clears throat> No tak, leży. Leży zrzucik. <laughs> Nie, no nieźle, naprawdę. Jakim cudem ja go nie widziałem tutaj? Przecież przychodziłem tutaj tyle razy. No pewnie. Zobaczcie.
<laughs> Szok. No coś pięknego. Ale to jest aż niemożliwe, słuchajcie. To jest aż... <laughs> Nie wiem. Nie mam pojęcia. Skąd to się tutaj wzięło? Nigdy się w sumie nie patrzałem aż tak tutaj, żeby... Nie no, szok. Będzie widać. Słuchajcie, tak rozpoczynam sezon zrzuty. Masakra. Ale to on musiał tutaj leżeć sporo, bo zobaczcie, on jest aż cały ciemniejszy od tej strony. Jak ja go mogłem tutaj nie zauważyć? Nigdy tą drogą tutaj w sumie nie chodziłem, nigdy w życiu. Zawsze kierowałem się w tamtą stronę. A tu proszę. Taki zrzucik. <laughs> Pięknie. Zeszło. O, jak on nawet nie lepiej. Zobaczcie, jaki on jest zielony. Podejrzewam, że on nawet może jeszcze dłużej tu leżeć niż z zeszłego <laughs> sezonu. Szok. No i pięknie. My rozpoczęliśmy właśnie <laughs> tym sposobem mój sezon. No i super. Pięknie. Dobra, lecimy się ustawić. <laughs> Jestem teraz zadowolony naprawdę. <laughs> Nieźle, nieźle. A tutaj się ustawimy. Pięknie. No dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Tam sobie usiądę ładnie. Cały sprzęt jeszcze schowam głębiej. Bardzo mi zależy na tym, żeby tutaj wyszło coś właśnie. To jest to miejsce, gdzie tam daleko widzieliśmy wtedy te tropy wilków. <laughs> A tu masz zrzucik. Patrzcie, jaki on jest zielony. Masakra. Ale to jest aż niemożliwe, nie? Że ja go prędzej nie widziałem. I zawsze chodziłem tutaj bez lornetek, nie? I słuchajcie, <clears throat> coś mi tak mówię, kurczę, coś tam chyba jest. Gdybym nie miał lornetek, to podejrzewam, żebym przeszedł, bo to wyglądało tak jak, powiem wam, gałąź. Nie było tego aż tak mocno widać. Tylko właśnie ten jeden grot tak się zaświecił mocno mi. No i proszę. Stary, ale jest. Pierwszy w tym sezonie. Dobra, ja się tutaj wtedy już... Którą mamy godzinę? Pierwsza 37. No dobra, ja sobie już tutaj usiądę, żeby już za mocno tutaj nie hałasować potem. No i czekamy.
Za wygodnie to może tutaj nie jest. Czatownia pierwsza klasa. Ale myślę, że nas nikt tak szybko tutaj zwierzyna nie zobaczy. Jesteśmy naprawdę dość, dość dobrze schowani tutaj. Mam czatownię, ale chciałem się dzisiaj ustawić właśnie gdzieś pod jakimś drzewem, coś. Czekamy, mamy jeszcze godzinę za 15 druga dopiero, tak jeszcze 2 godziny i 15 minut od drugiej będę liczył czas. Będę wam pokazywał tutaj, z boku wyświetlał właśnie, która jest dana, która jest godzina. A jeszcze zobaczcie, no ten mój zrzucik tutaj sobie leży. <laughs> Dobra. Czekamy, czekamy. No i mamy godzinę 14. Także od teraz 2 godziny czekamy, no i zobaczymy, czy nam coś tutaj wyjdzie z tej strony. Kurczę, powiem wam szczerze, myślałem, że drugą stronę będę też mógł zobaczyć fajnie, ale jest tutaj dość słabo. A nie chcę się za mocno obracać, bo to będzie za głośno, więc chyba dzisiaj tylko zagramy sobie, spróbujemy nagrać tą stronę. No, oby tutaj nam coś wyszło.
No i proszę, udało się. Godzina, uwaga, 2:26. Także po 26 minutach mamy piękną chmarę. Byczki może nie były za duże, ale bardzo duża ta chmara była. Dajcie w komentarzu znać, ile naliczyliście sztuk. Przeszła na drugą stronę. Chociaż te dwa ostatnie byczki coś takie były poddenerwowane. Nie wiem, odbiegły. Wiecie, co jest najgorsze? <laughs> Że mam jedną kreskę baterii w aparacie. Jak go włączałem w domu, on był naładowany, ale on był naładowany nie wiem od jakiego czasu już, naprawdę bardzo, bardzo długo. I tutaj jak nagrywałem, to patrzę, jedna kreska baterii już zaczęło mi mrygać, także wyłączyłem, już na razie nic nie przechodzi. Pokażę wam jak. No tak dosyć to było daleko, ale widzicie, nie, fajnie się udało to nagrać. Czyli tamto przejście często jest, często tam przechodzą. Jak widzieliście właśnie, jak szliśmy, <clears throat> że tam była masa tropów od jeleni. No i świetnie, udało się nagrać pierwsze ujęcie. I czekamy dalej. No i mamy godzinę druga, 14:50. <laughs> Grzeję cały czas baterię, wyjąłem. Teraz, żeby szybko włożyć, jak coś będzie szło. No na razie cisza. Nic nie widać po tej chmarze. Ale powiem wam szczerze, w nogi już jest mi mega zimno, nie? W stopy. Masakra. Muszę sobie chyba zakupić takie... Ostatnio widziałem, wujek pokazywał mi takie wkładki, które grzeją. Normalnie na pilot. <laughs> Całkiem spoko. Ładowane USB. Czy tam mini, no USB, ale ciepło dają i mówi, że na bardzo długo mu to starcza, że to jest naprawdę mega, jak się takie wędrówki gdzieś robi. No albo tak jak teraz właśnie siedzę i mi przez tą gumę mega zimno, nie? No ale jakoś wytrzymam jeszcze tą godzinę. Powiedziałem, że będą dwie, no to będą dwie. No byle to się nie zrobiło ciemno, bo Ten Nikonik sobie tak nie radzi za bardzo, jak już jest tak szarawo. No, by on się i tak jeszcze coś nagrał, bo cały czas grzeje tą baterię, tak jak mówiłem. Żeby to chociaż jedna kreska tam była, jak w razie czego coś nam wyjdzie. No, nie wybaczyłbym sobie, jakby tutaj teraz przechodziły nam właśnie wilki. Na przykład szłyby w naszą stronę tutaj. Ja bym włożył baterię i ona by się rozładowała. No, chyba bym normalnie, nie wiem. No tak, przez mój błąd, bo po prostu myślałem, że ona jest pełna, a ta bateria już była tak naprawdę na wyczerpaniu. <clears throat> Ostatni raz ją ładowałem, nie pamiętam, chyba we wrześniu. Na rykowiska. Dobra, czekamy. Jeszcze godzinka. No i mamy godzinę 15:10 zaraz. Nic już nie widziałem tutaj. Cisza na razie, kompletnie nie ma nic. Mamy nagrane na razie tylko tą jedną chmarę, ale powiem wam, już tak mi jest zimno w nogi, w stopy, że masakra jakaś. No, zaraz będzie słońce zachodziło. Baterię włożyłem tutaj już nagrzaną. Może wytrzyma na jakieś 1-2 filmiki jeszcze. No dobra, mamy jeszcze 50 minut, więc czekamy, czekamy. Może jeszcze coś nam tutaj wyjdzie. Ja już się wydostałem, słuchajcie, z miejsca. Mamy godzinę już 16, uciekałem w stronę samochodu. No udało się nagrać tą jedną chmarę, z czego jestem bardzo zadowolony. O kurde, muszę się wyprostować. No i mamy oczywiście naszego zrzucika pięknego, super. Biorę sprzęt i lecę, bo naprawdę jest mega zimno mi w stopy, że muszę sobie od razu przyjdę do domu, od razu sobie wyszukam te wkładki, o których mówiłem. No i co, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.